Wakacyjne festiwale w plenerze to doskonała okazja, żeby zaszaleć. Kolorami, tkaninami, wzorami dajcie się ponieść kreatywności. Na początek kilka podpowiedzi, jak dobrać biżuterię do wakacyjnych festiwalowych stylizacji.
Wszyscy kochamy festiwale, ale modę festiwalową jeszcze bardziej. Uwielbiamy frędzle, tańczące na wietrze sukienki, kowbojki, bo przede wszystkim na festiwalu musi być wygodnie. Będziemy tańcowały, prawda Agata? Do samego białego rana. Ale uwaga, nie wyobrażam sobie żadnego festiwalu bez biżuterii. I teraz mamy opcję numer 1, czyli taką stylizację na bogato. I Agata ma drobną biżuterię na swoim dekolcie. Ale tutaj mamy również pierścionki. Brzęczymy bransoletkami na całego. Mamy też opcję numer 2, czyli stylowe czokery. Mamy też łańcuchy i to wszystko możemy między sobą mieszać, bo festiwale obfitują w ilość. Jakie motywy w biżuterii festiwalowej są pożądane? Przede wszystkim dziewczyny pióra. Bardzo proszę, naszyjnik z pięknym piórem. Mamy kolczyki z łapaczami snów, mamy kolczyki ażurowe. Niech one tańczą razem z naszymi tkaninami na każdym muzycznym festiwalu. Mamy jeszcze pierścionki, mogą być z łańcuchami, mogą być ze znakami nieskończoności. Mamy piękne, delikatne łańcuchy, ale również te mocniejsze. Mamy oczywiście naszyjniki ułożone kaskadowo, ale przede wszystkim mamy tą lekkość. Także dziewczyny, ozdabiajcie się pięknem.
Festiwalowe stylizacje podkreślają kobiecość, zmysłowość i romantyzm, ale zostawiają przestrzeń na łączenie różnych modeli biżuteryjnych. Jaki jest Wasz styl? Po które motywy sięgacie, jeśli planujecie koncert w plenerze? Wszystkie te, które pokazała dzisiaj Marta, znajdziecie na apart.pl i w naszych salonach. To co? Do zobaczenia na festiwalu.